Byłem wspaniałym wojownikiem, byłem, zginąłem, ale wróciłem. Jestem silniejszy, szybszy i posiadam cząstkę mocy Beliara. Nikt nie posiada umiejętności dostatecznie dobrych, aby pokonać mnie w walce. Przez mój spryt udało mi się skraść cząstkę mocy Pana Ciemności i bezpiecznie wrócić do świata żywych. Droga przez zagubione lochy ciemności dusz była bardzo trudna, ale jestem i żyję. Do chęci powrotu do tego świata zmusiło mnie jedno. Zemsta, a zginąłem przez okrutną rzecz. Zdradę towarzysza. Najbliższego przyjaciela. Mojego, mojego najlepszego przyjaciela. Nie wybaczę mu tego i niechaj przemówi stal. Wrzeszcząca stal.